Witajcie kochani, zapraszam na haul zakupowy ze sklepu Action. Troszeczkę Was zawiodę, bo będzie tu mało świątecznych rzeczy, ale to dlatego, że ja naprawdę z poprzednich lat mam tyle tego wszystkiego, że nie widzę najmniejszego sensu, żeby znowu, wiecie, zagracać sobie mieszkanie, znowu sobie do domu to wszystko zabierać. Trzeba wykorzystać to, co się już ma, a w ciągu ostatnich lat już tego sporo nagromadziłam. Jeszcze zamówiłam choinki, też Wam pokażę, jak już będą gotowe, ale na to jeszcze musimy parę dni poczekać. Dobra, zacznijmy od bambusowej podstawki pod smartfona albo pod tableta. Tak jak tu macie na zdjęciu, można użyć do smartfona, można też do tableta. Kolejny zakup to kłódka. Jest mi akurat potrzebna kłódka, były, kupiłam. No to już widzę, lentilki wyszły. Potrzebuję do paczki trochę słodyczy, więc między innymi kupiłam dwie paczki lentilek, takie laski świąteczne dla siebie, do naszego użytku też takie mam. I paczuszkę Twixów. trzy razy dwa. Zmywaki kuchenne. Dwa takie słoiczki szklane z bambusową przykrywką do kuchni na sypkie produkty. I słuchajcie, do łazienki potrzebuję na różne moje szpargały, kosmetyki. Potrzebuję tam zrobić małe przemeblowanie. Ostatnio sprzątałam i po prostu jeden wielki nieład. Takie koszyczki, to są oczywiście koszyczki plastikowe z tworzywa sztucznego. Ale tak z daleka to się bardzo ładnie prezentują, nawet nie wygląda, że to jakiś taki plastik. I to są dwa mniejsze oraz trzy większe. To są z tych samych, tylko są większe. To sto procent z recyklingu plastik. cztery i pół litra. Ale myślałam, że tu będą jakieś wymiary, ale nie ma. Firma Curver. Dobra, nie, nie ma. cztery i pół litra. Tylko tyle jest napisane. To trzy te większe i dwa te mniejsze.
Z takich świątecznych rzeczy to jeszcze kocyki. Potrzebuję na narożnik kocyki. I słuchajcie, tam na tym dziale, gdzie były wszystkie świąteczne rzeczy, były takie kocyki może odrobinkę ciemniejsze. Tutaj też nagrywam pod oknem dachowym, więc światło pada bezpośrednio i widzę w kamerze, że wszystko jest takie rozjaśnione. Te kocyki nie są aż takie jasne, jak tutaj widzicie. Są trochę ciemniejsze, a były może odrobinkę jeszcze ciemniejsze właśnie na tym drugim dziale i już od razu były droższe, bo były, że wiecie, świąteczne, nie? A świąteczny asortyment jest droższy. Ja poszłam tam kawałek wcześniej, wróciłam się i popatrzyłam na te kocyki, bo one były tańsze i bardziej mi się opłacało, a ja muszę mieć dwa, bo mam koty, które targają kanapę, które, wiecie, jak się ma zwierzęta, ja mam koty, psa, to jest sierść, też koty uwielbiają sobie, pomimo że mają drapaki, drapać, także ja muszę mieć całą kanapę wyłożoną kocami, a że to jest narożnik, to potrzebuję i tak wzdłuż, i tak wszerz na te dwie części. Także zawsze muszę mieć dwa kocyki albo jeden jakiś duży, z którego robię dwa. No i potrzebowałam też ręcznik, duży, kąpielowy ręcznik. No, taki się wydaje nawet, nawet spoko. Rozmiar jego jest siedemdziesiąt razy sto czterdzieści centymetrów, sto procent cotton. To od razu czuć właśnie w dotyku, że to jest cotton, to nie jest jakieś sztuczne, co by nie wchłaniało. To jest drugi ręcznik, który kupiłam w Action. Z poprzedniego jestem zadowolona. Tak więc tego na pewno też będę. I ostatni już zakup jest to płyn do mycia kuchni. dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, sto procent recykling, czyli butelka z recyklingu. Fajny skład. Kiedyś Wam pokazywałam, że kupiłam taki różowy. Różowy bardzo dobrze się sprawdza, ale teraz dla odmiany wzięłam inny zapach. Ten jest limonka i czarny pieprz. Limonka to taki odświeżający, idealny do kuchni zapach. On jest w ogóle taki fajny, świeży, dobrze czyści, fajny skład, nie musicie wdychać chemii. A wiadomo, w kuchni, gdzie mamy jedzenie, gdzie kładziemy jedzenie na niejednokrotnie gdzieś na blaty czy stół, to wiadomo, ważny jest skład. Kochani, to już wszystko w tym haulu. Zapraszam do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym. Pa!